Ola Zych, mistrz Francji, Puchar Francji, czwarte miejsce w Lidze Mistrzów. Dużo tych tytułów na koniec sezonu klubowego.
Tak, to był naprawdę ciężki i naprawdę świetny sezon dla naszej drużyny i jestem bardzo dumna z tego.
A powiedz, jaki ty poczuwasz się wkład twój był właśnie w tych sukcesach?
Taki sam jak każdej innej zawodniczki.
W takim razie przed nami dwa bardzo ważne mecze z Serbią. Co dało ci te właśnie doświadczenie zdobyte w lidze francuskiej?
No to jest nieocenione, naprawdę. Sam wyjazd do innej ligi myślę, że daje dużo, bo no po prostu gra się z nowymi zawodniczkami. W polskiej lidze no wszystkie się już bardzo dobrze znamy. Wiemy, czego się spodziewać po zespołach, po zawodniczkach i wyjazd jakikolwiek do innej ligi to już daje bardzo dużo rozwojowo. A myślę, że Liga Francuska jest no, jedna z mocniejszych, nawet najmocniejsza można w sumie powiedzieć. I Metz też jest świetną drużyną. Trenowałam dwa razy dziennie z najlepszymi zawodniczkami na świecie w sumie. I to dało mi strasznie dużo, strasznie bardzo, strasznie się rozwinęłam jako zawodniczka, dojrzałam jako zawodniczka i myślę jako człowiek, jako kobieta też ten wyjazd za granicę, gdzie byłam sama, też mi bardzo dużo dał.
A kultura francuska, nie wiem, kuchnia, co mogłabyś na ten temat powiedzieć?
Niestety nie miałam za dużo czasu, żeby zwiedzać Francję, ale kuchnia bardzo mi smakuje.
A co byś tak poleciła szczególnie?
Mm? Creme de la creme. <laughs> Nie no, żartuję. Nie, chyba nie mam ulubionego dania francuskiego.
Liga francuska to też Serbki, na którą byś szczególnie, nie wiem, zwróciła uwagę, czy na jeszcze więcej niż jedną, która by tak może zagrozić w Zrenianinie.
No właśnie, nie wiadomo, czy będzie Lekic na tym dwumeczu, ale tak jak już mówiłam tutaj wcześniej w wywiadach i tak jak rozmawiamy z dziewczynami, może jej będzie, może jej nie będzie. Nie powinniśmy się skupiać na przeciwniku w tym sensie, że nie wiem, żebyśmy miały nadzieję, że jedna nie zagra, czy zagra, bo to do ostatniej chwili nie będzie pewne. Myślę, że musimy się skupić na sobie przede wszystkim i głównie na naszej obronie. To jest nasz atut, to jest nasza mocna strona i na tym musimy budować wynik. Na mocnej obronie i wyprowadzić z tego szybkie kontrataki, bezpośrednie, pośrednie. To jest nasza siła, bo tak jak chociażby pokazał turniej w Gdańsku, atak pozycyjny, zwłaszcza z wysuniętą obroną, czy to dwójki, czy to środkowa wysunięta, no nie jest naszą najlepszą stroną. Mamy tego świadomość, Serbki na pewno również mają tego świadomość, dlatego musimy mocno postawić akcent tutaj na obronę.
Rywalizacja z Serbią to dwa mecze, czyli to
120 minut.
Właśnie 120 minut, to więc trzeba zawsze mieć w głowie, że nawet zakładając, że i tak będzie być może dobry wynik w pierwszym meczu, to jednak jest i rewanż, prawda? To nie jest tylko radość po pierwszym nawet dobrym meczu, więc w rewanżu też mogą się różne rzeczy zdarzyć.
Oczywiście, że tak. No, sport, prawda, tutaj dużo niespodzianek w historii miał. Dlatego bardzo się cieszę, że gramy pierwszy mecz na wyjeździe. Moim zdaniem to jest plus dla nas, bo kończymy przed własną publicznością i wszystko może się wydarzyć. Natomiast jedziemy do Serbii wygrać ten mecz. Także innej opcji nie bierzemy pod uwagę, znamy, wiemy, jaka jest waga tego dwumeczu i zrobimy wszystko, żeby wygrać.
I też chyba nie bierzesz pod uwagę innej opcji, jak w rewanżu pełna hala i głośni kibice, którzy od pierwszej do ostatniej minuty was dopingują.
Bardzo w to wierzę i mam nadzieję, że kibice nas nie zawiodą, bo nigdy nas nie zawiedli w Polsce. Ten rok za granicą był dla mnie bardzo ciężki i strasznie się cieszę, jak jestem tutaj w Polsce, czy to są zgrupowania kadry, czy święta, no bo częściej nie bywam. I właśnie na koniec tego długiego, ciężkiego sezonu zagram przed polską publicznością i bardzo na nich liczę.
Japonia to piękny kraj?
<laughs> Tak, jednak daleko jest strasznie.
Ale daleko czasowo, czy daleko, jeśli chodzi o kilometry?
Daleko wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.